Hej, Wirgliusz, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Golden Sun The Lost Age. W poprzednim odcinku weszliśmy do Kamienia Wichrów, a w tym odcinku zaczęliśmy walczyć z Harpią, przeciwnikiem, który rzeczywiście mógłby się znajdować w takim miejscu w przeciwieństwie do zakichanego Emu. I znowu nie wiem, co powinienem tutaj uczynić. A pokój jest dosyć rozległy, a ja mam wrażenie, że coś tutaj już pominąłem. Albo nie. Już wiecie, to wrażenie może się po prostu wiązać z tą skrzynką łypiącą na mnie. Jest tak cudownie soczyście czerwona, że nie mogę się opanować, chcę ją po prostu. A, pamiętam to pomieszczenie, pamiętam te pomieszczenie i jest ono naprawdę bardzo sprytne i cudowne. Otóż co musimy w nim zrobić? Musimy... Cały czas mylą mi się przyciski. Musimy rzucić tornado i przesunąć tym razem nie kolumnę, co robiliśmy zwykle. Co? Nie, nie przesuwaliśmy chyba jeszcze ani razu kolumny. Sekundę, co? I musimy użyć tego tornada do przesunięcia dmuchającej tornadami głowy. Tornadcepcja. Najwyraźniej. Nie wiem, najwyraźniej to był kiedyś dosyć popularny żart, jeżeli znajdowaliśmy jedną rzecz w drugiej, mówiło się coś tam cepcja! Na cześć tego dosyć znanego filmu, którego ja ani razu nie widziałem, ku, ku zgrozie moich kolegów, którzy mówią, że to jest naprawdę dobry film i powinienem go obejrzeć. Ale jeszcze tego nie zrobiłem. Dlaczego? Bo najwyraźniej na przekór wszystkim nie oglądam filmów, które są mi polecane i podobno bardzo dobre, i nie gram w gry, które są mi polecane i podobno bardzo dobre. Co, o czym zresztą też mówiłem w poprzednim odcinku. Na przykładzie Golden Sun Dark Dawn. Właściwie nawet nie sprawdzi-, nie, nie sprawdziłem, oj, oj, nie sprawdziłem tego tytułu. Nie sprawdziłem tego tytułu i trzymam kciuki, że tak naprawdę on brzmi i niczego sobie po prostu nie ubzdurałem, co jest również bardzo prawdopodobne. Tę głowę musieliśmy przesunąć, ponieważ gdybyśmy tego nie zrobili, zostalibyśmy zdmuchnięci po drodze z powrotem na tyły tego korytarza. Felix nie jest w stanie biegać na tyle szybko, aby przegonić sam wiatr.
Ups, nawet nie jestem pewien, czy chciałem, <laughs> czy chciałem się tu znaleźć. Muszę po prostu trzymać kciuki i... E, w nadziei, że chciałem? Powiedzmy po prostu, że nie jest źle. Wiecie co? O jasny gwint, wydaje mi się, że jesteśmy już właściwie na samym końcu Kamienia Wichrów. O ludzie! Kompletnie się nie spodziewałem, że tak szybko, tak szybko tę lokację uda mi się przejść. A być może nawet nie podzielę tego na odcinki, ponieważ... A, ups, mia miałem to... <laughs> Okej. Zapomniałem, że to nie jest polski, tutaj pojawia się tekst. Aha. Zostanie na, zostanie na ciebie zesłana moc pozwalająca ci odkryć prawdę. I tam było coś wspomniane również, że władca wichrów, czy tam adept wiatru może odczytać te, odczytać te zapiski. Myślisz, że powinnam do te, tego dotknąć? I co, i ja nie mogę pokiwać głową albo nią pokręcić? Trudno. W takim razie Sheba dotyka tajemniczej kamiennej tablicy i zostaje na nią zesłana moc Reveal. Odkrycia, co jest totalną, niesamowitą, wnerwiającą mnie trochę bzdurą, ponieważ mówiłem o tym już wcześniej, ale powtórzę dla tych, którzy nie pamiętają, w jedynce Saturos i Menardi porwali Shebę tylko i wyłącznie dlatego, że była ona adeptką wiatru, a adepci wiatru znają moc odkrycia, czy tam moc Reveal, która to moc była niezbędna, aby dostać się do latarni... latarni Wenus. Widzieliście, my potrzebowaliśmy... My potrzebowaliśmy... Iwana. My potrzebowaliśmy Iwana, który to pomógł... Nie. Pomógł nam dostać się do latarni. Oni potrzebowali Sheby. Jak to nie działa? Sheba jednak nie znała mocy Reveal aż do teraz. Widzicie, mo- wcześniej to można by powiedzieć, o jejku, no, Sheba jest jeszcze osłabiona po tym całym wypadku, albo inne takie bzdury, bla bla bla. Nie, nie, ona po prostu nie znała tej mocy, została ona na nią zesłana dopiero teraz. Dlatego też tutaj twórcy się troszeczkę nie postarali. A wielka szkoda, naprawdę wielka szkoda. Irytują mnie takie, irytują mnie takie rzeczy, pomimo tego, że nie sprawia to wcale, że gra mi się mniej podoba, to w Golden Sun jest naprawdę dużo tekstów. W Golden Sun postacie naprawdę bardzo lubią mówić i to lubią mówić dużo, nawet więcej ode mnie.
I lubię myśleć o tej grze jako o dosyć dopracowanej i przemyślanej, naprawdę lubię. Ale tutaj niestety widzieliśmy, że nie zawsze tak wcale, nie zawsze wcale tak jest. Nie zawsze ta gra jest przemyślana i dopracowana. Moglibyście też powiedzieć, Wirgu, czepiasz się, jesteś głupi. I prawdopodobnie też mielibyście rację. Czepiam się i to diabelnie, ponieważ czepiam się tak mało znaczących rzeczy, że to aż smutne. I teraz moglibyście się spytać, Wirgu, Wirgu, ulala, dlaczego w ogóle wróciłeś tutaj? Myśleliśmy, że już wszystko tutaj zrobiłeś, dostałeś moc Reveal, i jest to kamień wichrów, więc twój adept wiatru dostał nową umiejętność, to powinno być wszystko. Nie, jednak nie. Mylicie się, moi drodzy, myli, mylicie się i to bardzo. Nie wiem, czy pamiętacie, być może nie zwróciliście nawet na to uwagi, ponieważ... Ponieważ ja też palcem nie pokazałem tego przedmiotu, ale znajduje się tu coś, co powinno zwrócić naszą uwagę, co chcie, chcemy, zdecydowanie chcemy posiąść. A znajduje się to dokładnie, nie wiem kompletnie gdzie, ponieważ wyleciało mi to z głowy, ale jestem pewien, że jak zacznę tutaj biegać jak opętany... Aha, aha, dokładnie. Pamiętacie może... A, a okej, czyli jednak podzielę te odcinki, ponieważ chyba ten odcinek będzie miał jakieś dziesięć minut albo i powyżej, więc będzie to miało sens. Pamiętacie może, jak kazałem wam wręcz, żądałem od was, abyście przesunęli tę kolumnę jedno pole od ściany? Teraz zobaczycie, po co to w ogóle było potrzebne. Ta, zobaczycie. Zobaczylibyście, po co to jest w ogóle potrzebne, gdybym... Eee, pamiętał, jak się tam dostać. Sekundę. <laughs> Naprawdę chwilę musicie poczekać. Okej, moje szare komórki się specjalnie nie przegrzały, ponieważ wystarczyło, abyśmy... Zresztą nie zrobiłem cięcia, tylko przyspieszyłem trochę ten materiał, chyba że coś mi się przy edycji rozwali podczas przyspieszania, co też czasem się zdarza. I po prostu powiem wam, że musieliśmy tutaj przejść tak samo jak wcześniej, tym razem jednak aktywna jest ta ziejąca wiatrem paszcza, która przenosi nas na drugą stronę i tutaj jesteśmy w stanie użyć naszej psinergii znowu złej, użyć naszej psinergii tornada, aby przesunąć tę nieszczęsną kolumnę w wyznaczone miejsce. Humoru nie popsuje mi nawet to starcie z mumią. A właściwie nawet mógłbym wam pokazać, co ona robi, ale już wydałem komendy wszystkim moim członkom drużyny i nie pokażę wam, co mumia robi. Dowiecie się tyl- tego tylko i wyłącznie czytając... Po co ja tam wlazłem? Tylko i wyłącznie czytając informacje zawarte w poprzednim odcinku na... w tabelce, w tabelce, którą umieściłem. Mam nadzieję, że umieściłem. Jeśli nie umieściłem, to jest mi naprawdę bardzo przykro. <laughs> To jest skleroza nie boli. Ale nie można mówić o sklerozie, ponieważ wydarzy się to dopiero w odległej przyszłości. Okej. Po to właśnie tu wróciliśmy. Kolejna kamienna tablica. Kamień wichrów jest pełen wichrów, piasków i kamiennych tablic. Felix spojrzał na kamienną tablicę i wystarczyło, abyśmy na nią spojrzeli, nie musieliśmy jej dotykać, abyśmy aktywowali jakieś dziwne runy, które zostaną wessane przez nasze czoło. I teraz jesteśmy w stanie wezwać Florę. Dwoma dżinami wiatru i jednym dżinem ziemi. Teraz możemy ponownie użyć psienergii Retreat, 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 aby wydostać się na dobre z kamienia wichrów. A właściwie moglibyśmy uzupełnić psienergię, bo... bo czemu nie? Nie chce mi się Feliksa znowu... Nie chce mi się znowu Feliksa... Feliksowi odbierać jednego dżina i bicza tylko po to, aby móc wyleczyć drużynę. To naprawdę nie jest takie konieczne. Ponowne użycie Psynergii Retreat sprawi, że znajdziemy się ponownie, ponownie, ponownie na pustyni i tym razem podążając ścieżką na zachód wzdłuż rzeki, wymijając kilka gór przez tę cieśninę i skręcając na... Czy ja powiedziałem zachód? Chciałem powiedzieć południe. I skręcając na zachód wpadniemy w walkę z rozpikselizowanym trollem. Parę kroków jednak na północ od rozpikselizowanego trolla znajduje się wieś Garot. Garoch, właściwie Garoch, Garoch. Garoch, nie będzie Garo, niech będzie Hanieme. I co czeka nas w tej wsi, okraszonej bardzo spokojną melodią? Obawiam się, że tego dowiemy się dopiero w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Golden Sun The Lost Age. Póki co jednak trzymajcie się wszyscy ciepło. Cześć!